Siema. Dzisiaj nagrywamy na Robloxa. Zaraz, coś zaraz pogramy. Dobra, już jestem. Idziemy grać. Mm. Mm. Nie wiem, czy ktoś z was... Jak ktoś, kto grał, to ten pisze w komentarzu grałem. A jak nie grał, to piszemy w komentarzu nie grałem albo nie grałem. Hmm. Oj, ale ładnie poleciałem. I co wy tam? Ojej, jak cię walnąłem. Dobra, ale idziemy. Tu, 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 tu. Nie, zobaczmy tam. Nie, spadłem. Niestety spadłem na sam dół. Dobra. To nic, lecimy dalej. O no. Dobra. Sobie. Oglądaliście mecz Polski z Maltą? Jak tak, napiszcie wynik, a jak nie, to też napiszcie wynik, bo może patrzyliście. Skąd mam wiedzieć? Dobra. Idealnie teraz wylądowałem. Idę dalej.
Nie, pieczony dym poszł. Susiego.
Zobaczmy. Tam zobaczmy. No. Oj, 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 oj. Się. Muszę znowu od nowa. No idziemy, no nie, co nam pozostało. O. No. Fajna gierka, powiem widzowie, to jest. Lecimy. Gdzieś tam. No.
I idziemy. Zobaczmy. I tam idziemy. No. A nie, nie. No, flip hop. Chciałam zrobić, ale nie udało się mi. Dobra. Idziemy tu, tu, tu. Oj, niestety spadłem. Jest, ale nie na sam dół, to możemy dalej iść. No dobra. Pyk, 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 aj, pyk, pyk, pyk. Tu, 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 tu. Idziemy. Tu trzeba równowagi, bo takie nogi tutaj blisko. Dobra, idziemy dalej. Oj, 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 ręką walnąłem. I znowu od nowa, no niestety. No i idziemy dalej. No ostatnia to chyba próba i nagrywamy jakąś inną gierkę na Robloxie albo gra, albo nagrywamy Brawl Stars, albo S C Mobile. Okaże się, widzowie, ale idziemy dalej. No może przejdziemy, nie wiem, zobaczymy, bo to ostatnia próba i no jak, jak zmarnuję tą próbę, to koniec nagrywania no w tym odcinku, no bo jeszcze mam parę odcinków dla was. No. I muszę tutaj, pyk. Oj. Dobra, koniec odcinka. Papa widzowie.